No i murujemy. Tylko się wysmarkam, bo nieładnie tak na wizji. <laughs> Błotko mamy eleganckie. I lecimy. Tak naprawdę jak narożniki już sobie wymurujecie, wyprowadzicie, to później to idzie, nie? Pach. Pach. Hop. Gdzie mój młoteczek? I do poprzedniego. Dół do lica. Góra do sznura. Następny. Hop. Hop. Tutaj teraz do poziomicy nic nie biorę. Pilnujemy górę do sznura, dół do poprzedniego bloczka. Dopiero ostatnią warstwę będziemy tutaj jeszcze poziom, nie? Brali. Nie będzie, nawet jak tutaj później nam nie będzie się na dole licowało, trudno. Taki urok bloczków. Spójrzcie tutaj. Teraz nie widać tego, ale zobaczcie, jaka różnica na bloczkach jest. Widać? 2 cm. Tutaj mamy lico, nie? Po sznureczku elegancko. Tu już nie ma, tak samo nie trzymałem kątów. Ale dlaczego trzymamy ostatnią warstwę, to powiem, jak będziemy murować. He? Tarana, tarana. Op. Dół do poprzedniej, tu do lica, góra do sznura. No, tu zobaczcie. Tu się licuje, prawda? Tutaj zobaczcie. <laughs> Na to nie mamy wpływu. Pilnujemy z zewnątrz.
Dobra, wracam, jak będziemy murowali ostatnią warstwę. Dobra, i lecimy ostatnią warstwę. Tak jak wcześniej pilnowaliśmy dołu do lica, góry do sznura. Teraz też góry pilnuję do sznura, ale tutaj bardziej zwracam uwagę na ten poziom, prawda, żeby był poziom, bo potem będziemy ściągać podłogę na gruncie. No i co z tego, że tu zrobicie lico, jak tu będzie wam skakać, nie? Później podłoga równo nie wyjdzie równo. Więcej zaprawy. Zobaczcie w ogóle, jakie są różnice na bloczkach. Tu mamy lico, a tu 2 centy. Ale to norma. Przy bloczkach betonowych nie przejmować się tym. Pilnujemy z zewnątrz. Ciach. Dobijamy. Nie od razu do sznura, bo jak przebijecie, a będzie trzeba później jeszcze dobić przód, no to będzie lipa, nie? Bo już nie będziecie mieli jak, bo za nisko wam zejdzie. No i tu mamy poziomek. Pilnujemy tu do sznura. Tutaj zbieramy nadmiar. Od razu w fugę. No i tutaj ten w miarę trzymał kąt, także lico wyszło, ale jak wam dzióbkę tu nie wyjdzie to lico, nie przejmować się tym. Nic się nie dzieje. Pójdzie styropian, będzie git, a chodzi o to, że później macie prowadzenie do podłogi na gruncie, nie? Wypełniamy porządnie, wciskamy. Także kawałek nam został. Sprzątamy. No i się zmywamy. Jest pogoda, to super. Zwiążę to sobie, pomalujemy styropian i zasypujemy. Kanalizacja i w górę serca z murami. No i tak, mamy wszystko wymurowane, posprzątane, powynoszone, wszystkie deseczki powyrywane, pościągane. Także jutro zamontujemy sobie bednarki, rurę przekopiemy do wody, robimy izolację pionową przeciwwilgociową, później izolację termiczną, no i zasyp, nie?